Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy SlavicPunk Oldtimer. Jeżeli dobrze pamiętam. Gra jest z polskiego studia Red Square Games. I niby ma być po polsku, ale demko nie jest po polsku. Ja nie mogę znaleźć języka po polsku, więc zobaczymy. Gra ma wyjść trzynastego lipca, więc za chwilę, więc ona już powinna być skończona tak naprawdę. I z tego co widzę, to to będzie, to jest na podstawie jakiegoś autora książki, ale z tego co widzę i liczę na to, że to będzie taki Ascent. Taki Ascent, więc, więc ja pewnie będę kupiony, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy dorówna. Ascent był świetny, była świetna walka, rewelacyjna ucie broni. Tylko było, o Jezus, jak się doczytuje, o Boż. Po A S D chodzimy. Myszką się ruszamy. No dobra. No dobra, kupuję klimat. Kupuję klimat. Jest ciężkość ruchu tej postaci. Spacja to rolka. Dobra. Dobra. Jestem w stanie to kupić. Drzwi się samo otworzyły. Cześć gościu. Lewy kontrol, co? Aha. Lewy kontrol. Ciekawe, czy tak jak w Ascent będzie lewy alt. O Jezu. To ja mam za ulepszenie. Dobra. Wiecie, mogę przybliżyć o kamerkę? Nie mogę niestety. Bo zobaczyłbym, jak wyglądają. X. X się leczę, dobra. Dobra. Dajcie powalczyć chwilę. Press cztery. Tutaj mierzę. U. Tak, gościu, leżysz. Ej, no słuchajcie. Ciężko powiedzieć, jaki jest feeling walki. Nie możesz przez to strzelać, nie? Czekajcie, prze przeładuj. Press. Coś dziwnie strzela. A dobra, widzę, że mogę nakliknąć. Zobaczę, jak przeładowuję. Wiecie, on dużo przeładowuje? O. On przeładowuje szybciej wtedy. Czy z biodra mu zajmuje więcej strzelanie niż ten? No dobra. Rozumiem.
A, z shiftem biegamy trochę. Roleczka. F daszyk. Co znaczy slash? Nie wiem, coś slash. Oni nie mają tego, swojego życia. Widzicie to? X. Weź X. O, co to jest? Wiecie, mogę go zhakować? Jak? Nie wiem, jak mam go zhakować. Dobra. Lewo, lewo, góra. Dół, prawo, dół. Lewo, lewo. Dobra, go chyba zhakowałem, tak? Wiecie. No jestem. Co mam kliknąć? Lewo, lewo. Trochę, trochę nie rozumiem tego. No dobra, tak. Do tego gościa. Tu. Dobrze. Lewo, lewo, góra. Lewo, lewo, góra. No dobra, zabiłem go. Nie wiem jak. Dobra. Jakąś inną broń bym chciał jeszcze. No dobra, jest klimat. Raz zniszczyłem go i co dostałem? Coś dostałem. O, tu byłem. Chwilą tu byłem. Wejdziemy. Mogę go zabić? Mogę. Ceni się. Bardzo się ceni, że mogę takie rzeczy robić. Ja mam inną broń, poczekajcie. No. Kiepsko strzela, ale, ale jest inna brońka. Zamknięte. Mogę zhakować drzwi? Nie mogę. To jakoś wybiórczo. Będzie walka. To już wiadomo, że będzie walka. Ja się mogę chować za osłoną, czy coś takiego? Dobra, walka jest.
Mam, mam niby te rolki i tak dalej. Walka nie jest łatwa. Pali się. Dobra, jeszcze ten wskaźnik mi ucieka. Trudna będzie. O, akurat tak dostał kulkę w łeb. Trudna będzie, bo ja nie ogarniam czegoś. Nie ogarniam jeszcze w to gra. No dobra. Czekaj, bo co, mam się schować za skrzynką? Spróbujemy. Ale trafiają mnie. O Jezus, ja mam shotguna. Czekajcie, tym to ja w ogóle nie potrafię grać. Dobra, nie mam nic z energii. No dobra, słuchajcie, mega trudno się w to gra. Nie wiem, z shotgunem wziąłem, ale... Trochę, trochę nie kumam tego, trochę, trochę nie, nie tego, nie, nie rozumiem tego gameplayu, słuchajcie. Dobra, kreska jest fajna, słuchajcie. Czuć tych niektórych broni ten, tą moc, ale ja tego nie kumam. To można go zabić. Nie mogę strzelać, nie wiem dlaczego. Mogę strzelać. Low ammo, no ale to przeładuj. Gra mi się zwiesiła. Mogę nic podnieść, nie mogę nic zrobić. Dobra, słuchajcie, no spróbujmy jeszcze raz. Zwiesiło się. Te tekstury się doładują kiepsko. Przecież mam dziewięćset dziewięćdziesiąt amunicji. Czemu on nie mógł przeładować? Co tam się wydarzyło za głupotkę? Bo u góry jest wskaźnik, gdzie strzelam. Dobra, teraz to widzę. Low ammo, dobrze, super, ale to... Słuchajcie, nie, nie mogę przeładować.
Nie mogę przeładować. Ja nie wiem, tam jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, kończymy, słuchajcie. Nie wiem, co się dzieje z tymi brońmi. Taki The Ascent. Czy to dobre demo? No nie powiedziałbym o tym demo, tym bardziej, że widzicie, coś dziwnego się dzieje. Na początku mogłem przeładować, teraz nie, więc coś, coś się zacięło, słuchajcie. No dobra, dzięki wielkie. Widzimy się w kolejnym demonie. Tutaj widzicie, jak to wygląda. No, ten bug, zakładam, że to jest bug. No dziwnie, za, za chwilę jest premiera, więc, więc, więc zobaczymy. Nie powiem, żebym jakoś namiętnie na to czekał. Klimat jest, te bronie są fajne, te efekty graficzne też są fajne. Natomiast zobaczymy. Na wishlistę trafi, natomiast zobaczymy po premierze, co będziemy z tym dalej robić. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, nara.